Naszym gościem jest pani Monika Józefowska, koordynatorka akcji szycia, dystrybuowania, lokowania maseczek dla mieszkańców w Wieruszowie. Pani Moniko, już kilka dni, kilkanaście dni w zasadzie ta akcja funkcjonuje. Jak ona się przyjęła w Wieruszowie, co o niej możemy powiedzieć?
Muszę powiedzieć, że w Wieruszowie przyjęła się naprawdę bardzo dobrze. Bardzo ciekawą rzeczą jest to, że wielu mieszkańców poszukuje maseczek i kiedy okazuje się, bo w sklepach są maseczki i to różnych producentów, zawsze pytają, czy to są te dla Wojtusia. Jak nie, nie są te dla Wojtusia, to wychodzą, czyli akcja jakby swoje przesłanie i swoją rolę zaczyna spełniać. E, oczywiście teraz w dystrybucji mieliśmy bardzo dużą ilość białych maseczek, maseczek flizelinowych, które dostarczały nam firmy Patryk Meble, Robert Meble i wiele, wiele innych. No i oczywiście Stagra, Stagra, która systematycznie za każdym razem porcję każdego dnia swoją dostarczała. Dystrybuowaliśmy to na różne sklepy, te punkty oczywiście żeśmy podawali za każdym razem. Wy już Państwo dokładnie wiecie, gdzie one są, ale naj, największym zainteresowaniem cieszą się te maseczki kolorowe, bawełniane, które można prać.
Tak zwane designerskie.
Powiem, że tak, tak, tak.
Tak zwane designerskie.
Designerskie, myślę, że kolorystyka też fajna. No i powiem, że ostatnio miałam taką, takie zdarzenie w sklepie, w jednym ze sklepów i mnie pytają, czy są już te kolorowe. Ja mówię, tak, są, ale nie ma. To znaczy, wyście Państwo się dowiedzieli, gdzie, które krawcowe szyją. Zresztą ja też w komentarzach podałam te miejsca, no i po prostu na pniu one znikają. I właśnie jeden ze sprzedawców mówi, że przychodzi pani i pyta, czy są maseczki kolorowe? Pan mówi, nie, tylko białe. A pani mówi, łe, białe to nie, bo rażą w oczy. No więc te białe, słuchajcie Państwo, one też są w porządku, dlatego że można je przeprać, można je w detergencie, tym, którym myjemy ręce czy dezynfekujemy ręce, przepłukać i one też tą rolę na jakiś czas również będą spełniać. Ale te właśnie designerskie, najbardziej takie ciekawe, dopiero wchodzą na rynek, dlatego że mieliśmy taki przejściowy problem z gumką, taki prozaiczny problem, ale jak się okazało, jedyna firma, która produkowała gumkę na terenie Polski, została zlikwidowana, no i tylko czeska fabryka dostarczała gumkę. Z tego co wiem, tutaj na terenie Wieruszowa powstaje fabryka gumki, także jesteśmy tutaj, wstrzeliwujemy się w, ten, w tą lukę rynkową. No i mam nadzieję, że ta nasza produkcja ruszy już takiego pełnym kopytem, dlatego że Panie mają poobszywane te maseczki, no i to jest kwestia doszycia właśnie tej gumki. Ale było wiele odezw do, do państwa o to, czy ktoś ma, czy mógłby nas poratować i rzeczywiście, słuchajcie, w różne miejsca jeździłam. Samochodem zrobiłam chyba od wtorku siedemset kilometrów i tu krawcowe, tu jakaś gumka, tu jakieś inne rzeczy i bardzo fajnie się to rozpropagowało. Dołączyły do nas Sokolniki z panią Zosią Siwik. Zaczynają odzywać się inne gminy, mianowicie Galewice. Ostatnio dostały właśnie w piątek, dostarczyłam im materiał, ale też Bolesławiec jest zainteresowany tą akcją maseczkową dla Wojtusia. Także myślę, że rozpropagowane jest fajnie.
Właśnie przypomnijmy, że te maseczki mają właśnie szczytny cel, szczytny charakter rozpropagowywania.
Mhm.
pięć złotych symboliczne za maseczkę na rzecz leczenia Wojtusia Howisa z Galewic, cierpiącego na rdzeniowy zanik mięśni. Powiedzmy, w jakich punktach te maseczki są dostępne dla mieszkańców?
To znaczy tak, na pewno jest to sklep Dobry Dział, na pewno jest to mini market na Podzamczu, przy bankomacie, przy siłowni. Następnie mamy sklep Remont, następnie mam tak po kolei u pana Sitka, u Tigera chyba, tak się to nazywa, sklep z firanami pani Moniki, salon z firanami, to jest ulica Przejazd, koło Biura Podróży Polonia i tam jest najłatwiej je kupić, te tkaninowe, dlatego że pani Monika, jej siostra i jej mama szyją, także tam na bieżąco można, ja tylko dostarczam właśnie te um, kolorowe tkaniny i panie sobie wybierają. No i na osiedlu mamy um, punkt sklep warzywniaczek naprzeciwko Polo, Totolotek, ten, który jest jak gdyby tak przylepiony do trzeciego bloku Nawaryńskiego. No i dzisiaj się pojawił nowy dystrybutor, nowy punkt i to jest sklep Pawełek. To jest piekarnia, cukiernia w dawnej siedzibie Camargo.
Tak, przy punkcie R B S, nowa piekarnia w Wieruszowie, która również tę akcję podchwyciła, a coraz częściej właśnie specjaliści mówią, że maseczki muszą nosić w zasadzie wszystkie osoby, bo są osoby, które no, nie mają objawów, a mogą koronawirusa przenosić nieświadomie, więc ważne, abyśmy się w te maseczki zaopatrzyli. Coraz głośniej się o tym mówi, coraz częściej o tym słychać również w różnego rodzaju mediach.
Dokładnie. Powiem, że jeden z panów, który pomaga nam przy katerach, dostarcza swoją produkcję do Czech i mówi, że w Czechach już od kilku tygodni jest zakaz wychodzenia na dwór, do sklepu, gdziekolwiek bez maseczek. Ja myślę, że te wszystkie obostrzenia dotyczące właśnie koronawirusa tak dalece postępują, że za chwilkę i u nas będzie taka, taka taka konieczność. Dlatego myślę, że warto kupić. Dzisiaj nawet na osiedlu spotkałam panią, która sobie zrobiła z gazy maseczkę. Pewnie, że można, oczywiście, że tak. No ale te są chyba bardziej estetyczne, fajnie wyglądają. No, sezon wiosna, lato no, słabo się zaczął, bo musimy zostać w domu, no ale chociaż taki mini hit sezonu w postaci naszych maseczek można sobie zafundować za pięć złotych dla Wojtusia.
Tak więc podsumowując, pani zaczęła razem z gminą Wieruszów, z przedsiębiorcami wieruszowskimi tę akcję.
Tak?
Po kolei dołączają różne osoby. Mieszkańcy właśnie muszą tylko je kupić za pięć złotych. Te pieniądze nikt na tym nie zarabia, a Wojtek jedynie otrzymuje pomoc taką, która pomoże być może już niedługo wylecieć mu do Stanów Zjednoczonych, bo potrzeba zebrać aż dziewięć milionów, a niedługo dopiero będą zebrane dwa miliony, a więc no, pieniędzy, pieniędzy jeszcze cała masa do zebrania, a i wiele ludzi musi się w te maseczki zabezpieczyć.
Dokładnie, ale powiem, że ta akcja maseczkowa chyba jest nawet dobrze widziana u naszych sąsiadów w Kępnie, bo odezwało się do mnie bank, Bank Ludowy w Kępnie, który mm, słyszał o maseczkach, chcieli zakupić, ale stwierdzili, że jednak nie będą na razie kupować, kupią może w terminie późniejszym, ale chcą bezinteresownie przekazać na konto Wojtusia pewną kwotę pieniędzy, także myślę, że ta akcja pozwala dostrzegać w ogóle problem i nawet powiem szczerze, że pani, która ze mną rozmawiała, prezes zarządu, mówi, że dlaczego nikt nam nie mówi o Wojtusiu, my tylko słyszymy o Franiu. Także warto pomyśleć właśnie o tych naszych sąsiadach, żeby i tam e, mówić o tym naszym, naszym małym bohaterze, który też potrzebuje pomocy.
Tyle pani Monika Józefowska, koordynatorka akcji szycia, dystrybuowania maseczek w Wieruszowie. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję
No i miłej domowej kwarantanny, jeśli to możliwe.
bardzo. Dzięki bardzo.